Witajcie, ja jestem Mikołaj Sztos i gramy w grę Catch the Money. To jest symulator od Igorki X i bardzo fajny symulator Catch the Money. Kiedyś była taka inna gra, ale chyba została wyrzucona z Robloxa. Ale teraz jest lepsza, bo wtedy nie było cybermiasta takiego, a teraz jest takie cybermiasto w Catch the Money. I umarłem. Hop, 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 hop. I dzisiaj będzie nowa fajna seria. Pierwsze cztery litery tej serii to będzie Loki. Seria będzie bardzo fajna i dzisiaj będzie inny fajny filmik, gdzie nie będziemy grać, tylko będziemy na YouTubie coś robić. I miliard było, proszę, tak, wpadłem pod deski. Hopsa. Mi to trochę przypomina inną grę. What? What? What the...
Help.
Okej, no to teraz skaczę nad Amogusem, bo mnie zje jeszcze. <laughs> Oh my god. Igor Kikix mi pokazał filmik, <laughs> który nagrał i był bardzo śmieszny ten filmik.
Ostatnio Lemur się dobrał do mojego telefonu i ciągle nagrywa TikToki. A ja muszę wrzucać, bo on nie potrafi.
A ja znam dwa kanały w prawdziwym życiu. Ale może kiedyś wam powiem, kim jest dla mnie Igorki Kiks i kim Nocne Drzewko i ty. Kiedyś wam może powiem. Jak zdobędziecie 100 subów, to wtedy powiem. Będzie taki specjal.
Na razie nawet 10 subów nie mam chyba, bo nie sprawdzałem. Gramy w Robloxa, jak mówiłem, w Catch the Money. I powtarzają się poziomy, już nie. Pyk, pyk. To w ogóle był taki bug w tej grze, że jak Gorki Kicks robił tu symulator i takie różne mapki i kolorował trawę, to wtedy po prostu się nie spełnił. Jezu, stałem na zombiaku i on mnie do tyłu popchnął. Umarłem. Score 5000.
Dobrze.
Teraz. Pyk. Wczoraj ja z nocnym drzewkiem Gorkiksem graliśmy sobie w ten symulator i w inny, taki straszny, gdzie było sala zabaw jakaś straszna. What? Umarłem i wybuchłem. To jest niemożliwe. Już drugi raz u mnie się to stało. Filmik chyba będzie trwał 5 minut. Będzie dosyć krótkie, 5-minutowe albo 10 albo 8-minutowe, żeby po prostu dużo pamięci mi nie zajmowało. Jezu, wpadłem no znowu. Wow. A i też był taki bug w tej grze, że Gorki Kicks tworzył jakieś poziomy, to potem one się mieszały i robiły różne takie. Taki generator samemu się robił. O nie, nie. Już myślałem, że nie skończony most będzie. Teraz jak umrę, to będzie koniec filmu. Więc się przygotujcie, jak umrę, to musicie wiedzieć, że będzie koniec filmiku. Nie, nie! Zbagowało się coś. No i jak mówiłem, jak umrę, to koniec filmu. To do zobaczenia, widzowie.
To przyjdzie twoja matka i powie.